Według mnie nie jest influencer, ale według większości ludzi pewnie jest influencer.
O, tak.
Piekarz. Nie ufam im. Bo dają przetworzoną żywność, yy, przetworzone pieczywo, którego nie jem.
A co jak, a co jak bułka będzie chujowa? Albo co gorsza, masz na przykład nietolerancję glutenu.
No właśnie jest. Ale ja mam nietolerancję glutenu z wyboru.
YouTuber.
A który bardziej?
No, YouTuber.
Aha. Myślałem, że influencer. No nic.
Influencer.
Jesteś z tego dumna?
Nie.
Z polityk.
Ej, to jest dobry traf, no. Wreszcie ktoś nie powiedział influencer. Ha.
Polityk.
No w sumie jest to drugi najbardziej punktowany ogólnie.
Tak.
No wiadomo. Influencer albo polityk, no to albo to, ale pewnie influencer jest gorszy.
No. Tak, influencer bardziej.
No.
Komornicy.
Politycy.
A to prawda akurat. Ale dużo padło polityków, influencerów.
Rugby. Zau czekaj, zaufany.
Co?
Ja myślałem, że niebezpieczny.
Najmniej. Najmniej za...
Co?
Tymczasem wy widzowie zobaczcie, co nagraliśmy wspólnie, ze względu na to, że stworzyliśmy familiadę Baby versus Chłopy, gdzie na przykład jestem przystojniak i odpowiadał w równie niesamowity sposób.
Tak.
Subskrybujcie i wbijajcie na kanał.
Było ciężko. Wbijajcie na filmik.
Ach.